A jak się odnosisz do popularnych dziś strategii łączenia nauczania filozofii z różnego rodzaju innymi aktywnościami?
Na przykład?
No na przykład znany projekt Lego Logos Jarka Spychały z elementami budowania klocków Lego, ale nie tylko, bo z tego co wiem też występują tam elementy malowania obrazów, happeningów. No i on nie jest on odosobniony, jakkolwiek najbardziej znany.
Życzliwie, z uznaniem odnoszę się.
A przez porównanie do takiego klasycznego modelu edukacyjnego, kiedy jednak dydaktyka filozofii przez lata za główne narzędzie dydaktyczne uważała tekst filozoficzny.
I on pozostaje nadal. To troszkę zależy od tego, <clears throat> na jakim poziomie kształcenia będzie się to działo, a poza tym zależy, czy mamy tymi formami zmonopolizować nauczanie, czy nie. Więc być może jest tu miejsce na różnorodność po prostu. Jeżeli <clears throat> mamy rozbudzić myślenie w człowieku, prawda? To można to czynić oddziałując na różnymi metodami, oddziałując na wyobraźnię albo bezpośrednio na intelekt. Tutaj nie ma, ja nie znam żadnego jednego klucza po prostu. Kiedyś wydawało mi się, że on jest możliwy do odnalezienia. Dzisiaj wydaje mi się, że nie jest. Stąd też sympatia do wszelkiego rodzaju eksperymentów w tej materii. Stąd też zwiększony u mnie mój dystans do takiego, powiedziałem, podawczego, klasycznego nauczania. Ale i na ten model jest miejsce, czy na tą metodę jest miejsce, byle w miarę. Natomiast nie sądzę, iżby udało się nam stworzyć, nawet biorąc pod uwagę wszystkie możliwe pomysły, jakiś taki jeden model optymalny. Dlatego nauczyciel filozofii, nauczający filozofii jest w dużej mierze i będzie zawsze w dużej mierze skazany na siebie. Co więcej, krępowanie go jakby zbyt daleko idące różnego rodzaju standardami, które musi spełniać, tymi standardami, które w szkole mają obowiązywać, czy mogłyby obowiązywać, uważam za dalece niekonieczne. Tak samo jest dyskusyjny problem matury z filozofii, aczkolwiek za tym pomysłem byłem kiedyś, tego pomysłu byłem kiedyś zwolennikiem, dzisiaj myślę, że to jest do dyskusji, doświadczenia pokażą. A to ze względu na to, iż jak wiemy z doświadczeń nauczania przedmiotów innych, charakter matury w dużej mierze obciąża proces dydaktyczny ostatniego przynajmniej roku albo i 2 lat w liceum. Prawda? To znaczy ćwiczy się tutaj w dużej mierze, jeżeli nie w przeważającej mierze, Rozwiązywanie zadań maturalnych. Ze szkodą oczywiście dla samego nauczania. I gdyby to samo miało spotkać filozofię, no to byłoby ze szkodą dla nauczania filozofii. Bo jeżeli nie redukujemy jej do i nauczania, i filozofii oczywiście samej, ale także nauczania do czystej, jakby takiej powiedziałem, pozbawionej kontekstu osobowego wiedzy o filozofii, to również, a matura nie wykroczy poza to w zasadzie, bo nie ma jak, bo nie można uchwycić pewnych właściwości filozofowania w trybie testów maturalnych, tak mi się przynajmniej wydaje, no to wówczas będzie to czas w dużej mierze stracony.
A dostrzegasz jakąś dogodną formę, jaką mogłaby przyjąć edukacja filozoficzna w szkole polskiej?
To znaczy instytucjonalną, obecności jakiejś.
Taka, czy w ogóle zakładasz, że filozofia powinna być obecna w szkole?
Zakładam, że mogłaby być obecna, nawet powinna być obecna na dwóch ostatnich poziomach kształcenia.
Czyli gimnazjum i ponadgimnazjalne.
Tak, ponadgimnazjalna, z pewnym rozłożeniem akcentów, jeśli chodzi o to, czego oczekiwać od kształcenia filozoficznego w gimnazjum i czego w liceum. Maturą nad maturą postawiłbym znak zapytania. Natomiast, no co jeszcze miałbym powiedzieć? Jak sobie to wyobrażam? No to będzie trudno w szczegółach krótko powiedzieć. No, z grubsza biorąc można tyle rzec. Po pierwsze, filozofia w gimnazjum powinna być właściwie, nie powinna być wiedzą o filozofii w tradycyjnym rozumieniu. Powinna być ćwiczeniem umysłu. Na przykład zgodnie z, czy blisko tego programu, który proponuje Lipman, albo który w Polsce proponuje profesor Pobojewska, czy Grupa Warszawska profesora Piłata. Tutaj w gimnazjum, to powinno w gimnazjum zająć bodaj większość czasu przeznaczonego na naukę filozofii. Inna rzecz, ile by go mogło być, to jest odrębne pytanie. W liceum warto wprowadzić w pewnej mierze wiedzę o filozofii uporządkowaną. Jest sprawą odrębną, czy to miałby być tryb historyczny, czy systematyczny. Ja sądzę, że nie da się wykroić takiego zespołu problemów, na który by się wszyscy zainteresowani zgodzili, a w związku z tym, tak jak powiedziałem wcześniej, sądzę, że to można pozostawić nauczającemu.
To oczywiście stawia przedmiot w sytuacji dziwnej troszkę, ponieważ nie można chyba prowadzić w szkole przedmiotu niewyposażonego w podstawy programowe dosyć dokładne i w program na nich zbudowany, korespondujący czy spełniający te podstawy. No niemniej ja nie mam tutaj żadnej jakby skończonej, gotowej propozycji właśnie takiego zestawu tematycznego. Może być ich wiele po prostu. To znowu, jeżeli będzie ich wiele, to znowu będzie kłopot z maturą, ale powiedziałem, że matura nie jest w moim przekonaniu tutaj elementem koniecznym.